Hejka kochani, polećmy razem do Włoch.
Fajne, podoba mi się.
Kochani, patrzcie, coś dla nas na podróż. Przeszłyśmy bardzo szybko kontrolę. Dosłownie jesteśmy tutaj od 5 minut.
Jezu.
Wszystko przeszło.
Aż się udusiłam.
Wszystko przeszło. Pan był fajny, dobrą kolejkę wybrałyśmy, więc super. Może Julka vanilla hand cream.
Tak.
<laughs> Do you want?
Tak, I want, I want.
Ej, a ja chcę tylko zobaczyć, jak teraz wygląda to od środka.
Ej, ale fajny ten wanila. Kurczę, gdybym nie wzięła tego road, to bym wzięła wanilę.
O, ja chcę zobaczyć to.
Tak jest.
No. Zobacz. Ej, a ciekawe, czy są naklejki. Są! Ej, ja bym to kupiła. To kosztuje 20 zł. Ej, a może ja kupię sobie top model? Czy jeszcze zobaczę to ludzkie. Kochani, co myślicie? Co opisuje nasz wyjazd? To jest ciężkie pytanie, bo jest tyle odpowiednich haseł.
Ja myślę, że kurczę, <laughs> kurczę.
Kurczę. Myślimy, że chyba bossy i sexy będzie.
Ale też beauty i cutie.
Tak. Tutaj <laughs> bitwa jest mocna. W ogóle nie mamy szamponów, nie mamy pasty, nie mamy nic do mycia ciała, bo nic się nie zmieściło nam. Tak więc kupimy dopiero na miejscu. Ale fajnie, będziemy testować lokalne rzeczy też.
O. A jest i nasz lot Bari.
I kolejka przed nami. O, patrzcie, jaki golden hour. A my sobie tutaj plotkujemy i czekamy, aż ci ludzie przejdą. Chodzimy do tej maszyny. Yeah! Yeah! Ulubiony, nie, jak było taki dźwięk. Fav feeling. Najlepsze uczucie.
Najlepsze uczucie.
Uczucie.
Szawa.
Hi! Ciao, teraz mówimy tylko ciao. Jest progres, kupiłyśmy bilety, wyszłyśmy z samolotu, wyszłyśmy z lotniska, nie wiedziałyśmy, co ze sobą zrobić. Stoimy i mówimy, no i co teraz?
Wyszliśmy jak na jakimś śmietniku, nie wiem co to
Tak, tutaj w ogóle jakieś remonty są, ale kupiłyśmy bilety, no gdzieś dojedziemy, potem zobaczymy. Mamy czas jeszcze, bo do pani mamy o 14 dopiero? Tak. Około, no a my jesteśmy strasznie głodne, więc pewnie jakaś kawka, coś zjemy. Czy my idziemy właśnie przez środek ulicy? Przed policją.
Tak. Mega niewłosko jesteśmy w Starbucksie i patrzcie na moje ręce. Od torby, normalnie jakby ktoś mnie pobił tutaj. Wzięłam sobie jakąś taką cytrynowo-limonkową babeczkę, nie wiem, czy mnie słyszycie. Wzięłam mango dragon fruit refresher, coś takiego. To jest chyba to, co jest w Polsce, tak mi się wydaje. Myślałam, że to będzie coś takiego jak na zdjęciu, tam jest coś takiego pomarańczowego z różowymi kulkami. Well, to nie jest to, ale zrobimy test.
Patrzcie, dzisiaj jestem Julia. Dobre?
Spróbuj, mega dobre. Nie takie jak w Polsce.
Nie takie słodkie jest.
Zrobimy test śniadania.
Ja już zjadłam, widzowie, przykro mi.
Tak, ale Julka też wzięła jakąś taką babeczkę.
Ale mam jogurt. Zrobię test jogurtu.
Dobra, mega słodka. Na sobie ma cukier, jeszcze jest sama słodka i ma cukier. W środku jest jakaś konfitura, ale spoko, daję lajka. My i nasze zakupy na ile? Na 5 dni? Tak, cała wyprawka. Umyjemy się od góry do dołu, wybalsamujemy się. Ja kupiłam też szczotkę, bo zapomniałam. Wszystko jest.
It's okay.
Yeah. Pierwszy dzień, my z walizkami na mieście, jest moc. Ja prawie rozwaliłam, słuchajcie, terminal, zabierając tą torebkę wielką. Tak szarpnęłam i po prostu wyrwałam terminal z miejsca, gdzie on jest. No ale cóż, pani powiedziała no problem, więc chyba no problem, jest.
It's okay. It's okay.
Mamy co ze sobą zrobić, bo dopiero za 2 godziny nasz dom będzie czynny, a my jesteśmy z 1000 rzeczy.
Będzie gotowy.
Haul na TikToka już nagrany, więc wam tak szybko pokażemy, co zakupiłyśmy. Wydałyśmy 40 euro, co się równa 40 zł. Kupiłyśmy wyprawkę, jak normalnie, jakbyśmy tutaj mieszkały. Pierwszy to ręcznik papierowy, ja bez ręcznika nie przeżyję dnia. Dalej takie mega designerskie chusteczki. Właśnie Julka mi wybrała, fajne.
Bardzo ładnie.
Bo Julka jest fanką Psiego Patrolu po prostu.
Tak, tak.
Zapomniałam szczotki. Chyba, jeśli się okaże, że jednak mam tą szczotkę, to słuchajcie, trochę przypał, ale dobra, no zdarza się, prawda?
No.
Ale chyba nie mam, tak mi się wydaje, że nie mam.
Matko, co tu się dzieje?
Bo pojechałam wczoraj wieczorem już do Julki z wałkami zawiązanymi, dlatego wydaje mi się, że nie mam. No i wzięłam grzebień i szczotkę, jedyna jaka była praktycznie. Zobaczymy. Zostając przy włosach, dalej mamy tutaj lakier. Julka poleca bardzo lakier. I mamy jeszcze coś, co znam, coś, co bardzo lubię, czyli mamy Garnier Papaya, tą serię, bo też oczywiście nie mamy nic do włosów, więc mamy szampon i odżywkę. To jest rypacz, ale ja ogólnie bardzo lubię te szampony i moja skóra głowy lubi się z mocniejszymi rzeczami. Miejmy nadzieję, że Julki też.
Jest okej, jesteśmy na wakacjach.
Tak, wszystko dozwolone.
Będzie co będzie.
Taki żel do ciała z Def.
<laughs> Jedyny, który tak naprawdę ładnie pachniał, szczerze, jaki to jest zapach, nie wiem, taki dezodorant. Czy mamy balsam, też jedyny, który ładnie pachniał, reszta po prostu śmierdziała, no. Więc tak. I co jeszcze tutaj mamy? Plasterki ja wzięłam, dlatego że nie dość, że mam ranę na kolanie, to jeszcze myślę, że na stopach coś może się mi porobić, bo mam szpilki, mam klapki i często mi się dwie pary.
Masz szpilki? Matko jedyna.
Ale bo ja chodzę ostatnio bardzo często.
To ja jak krasnal po prostu będę.
Nie! Dalej mamy pastę, ponieważ zęby muszą być czyste, więc jest i ona. I ostatnio mamy do golenia brody. Mamy taki suwenir, czyli tak, pianka do golenia, będziemy, wiecie, w i będziemy golić brodę.
Ale to dla mnie, to dla mnie.
Naprawdę, słuchajcie, nie wiemy, co mamy ze sobą zrobić, bo chcemy już zostawić rzeczy w tym mieszkaniu, no bo tak to jest część of the process, więc siedzimy i nawet, wiecie, na obiad jest za wcześnie, jest 12. Lot był o 6:50 i bardzo szybko doleciałyśmy, w ogóle przespałyśmy całą drogę.
Ale w ogóle był krótszy, chyba z 1,5 godziny lecieliśmy tylko.
Właśnie, też mi się tak wydaje. Oto nasz drugi posiłek w ciągu dnia. Plus Diego. Dajcie znać, czy ktoś z Was oglądał Violettę. Byliście Team Diego, Tomas czy Leon? My we dwie Team Leon. Diego niestety nam się wylosował, a Tomas nie komentujemy tego osobnika. Ale tak, tutaj panna pije Walerię. Ja Diego dzisiaj. Kochani, sas sytuacja. Julka mówi stop, obracamy się i taki pan stopuje w tym samym czasie co my.
Ała.
Szok. Szok. I teraz udaję, że stoi przy parkometrze.
I akurat tutaj miał auto. Gdzie się zatrzymałyśmy.
Tak.
Akurat tutaj.
Tak, i stał dziwnie przy jakimś aucie, więc czekamy, bo nie chcemy, żeby wiedział, gdzie my mieszkamy. Idzie prosto, ale poczekajmy, aż odejdzie. Kochani, nie nagrywam go twarzy, nie ma żadnego RODO, ale idzie.
Mega sos.
Dotarłyśmy i zobaczcie, jak to wygląda dobrze w porównaniu do tych innych wszystkich drzwi.
No.
Miejmy nadzieję, że w środku będzie tak samo. Mamy oczekiwania, bo zapłaciłyśmy, więc zobaczymy.
Dobra.
Było trzeba wykonać telefon, ale się udało. Po prostu nie zapisali, że trzeba dwa znaczki dać w międzyczasie kodu. Room tour. Tutaj weszłyśmy sobie do domu, zamknęłam nas, mam nadzieję. O nie, cofam moje... A dobra, nie, zamknęłam. Jedyne, co mnie przeraża, to to, że tutaj na górze jest okno. Jest co prawda przykryte właśnie tą kurtyną, ale still. Dobra, najpierw idziemy do toalety. Tutaj mamy pięknie wszystko, bam, bam. Uuu, Julka, mamy takie podświetlone lustro jeszcze w łazience. Mamy szczoteczkę, jakbyśmy zapomniały. Akurat to mamy. Dalej tutaj mamy bidet, prysznic, mamy też toaletę oczywiście. Tutaj na przywitanie, patrzcie, jakieś takie mamy suwenirki. Fajnie, fajnie. Nie mam pojęcia co to, ale Ale fajnie. O, jest i telewizor. Tutaj mamy kuchenkę. Nie będziemy raczej gotować w środku, ale mamy. I pokój jest bardzo ładny, patrzcie. Tutaj będzie the photo, na pewno będzie, bo tutaj jest...
Ja mam dwa telewizory, zobacz.
O, no właśnie, patrzcie, mamy taki telewizor i ten, co wam pokazywałam tutaj. Hop. Tutaj mamy łóżeczko. Pięknie, Palazza Pisani.
Ale proszę, patrzy nawet.
Tak, powiemy, czy polecamy, czy nie z czasem. I tutaj, patrzcie, mamy balkon. Ej, ale fajnie, tak się cieszę. I patrzcie, tutaj bardzo ładne te kamieniczki, szczególnie, że ta przed nami jest odnowiona. To nam się nie przyda, ale ogólnie mega fajnie. Serio, mega happy. Brawa dla Julki, bo to Julka ogarnęła. Woo! Będzie oglądane The Summer. I Turned Pretty. Ja specjalnie wzięłam laptopa. Tak czysto i jest przestrzeń, więc fajnie. Tak wiecie, nawet wieczorem stwierdzę, a chcę się rozciągnąć. Mogę tutaj się rozciągnąć. Julka, pokaż outfit of the day, of the night.
Nie hejtujcie, koledzy.
Jej. Na pewno zhejtuję.
Outfit. I to jest outfit. No, także koledzy.
Jest. Już mnie bolą palce u stóp, ale jest pompa. O. Idziemy jeść, jesteśmy takie głodne, słuchajcie. Ja myślę tylko o jedzeniu i zaczęłam tą książkę lepiej niż w filmach. Fajna będzie. Już tak, już tak czuję, bo się fajnie rozpoczęła. Widzicie tą głowę za mną? Przenosiłam statyw i walnęłam jakąś panią w głowę. RIP moja godność. Robimy test. Dobry. Wzięłyśmy makaron, który nazywa się Assassina, więc przetestujemy Assassinę. Jakby ogólnie tutaj są jakieś przysmażone pomidorki, mamy burratę. Zrobimy tą słynną focię, jak jedna trzyma telefon po jednej stronie i druga po drugiej stronie. Jest naprawdę smaczny, tylko że jest ostry i też, tak jak właśnie mówimy, nie jest to najlepsze, co w życiu jadłyśmy, ale ogólnie jest bardzo dobry i czy przyszłabym tutaj drugi raz, jakbym się cofnęła w czasie? Tak. Śmiesznie uderzyłam panią kij. To ci chłopcy nam polecili, więc...
Może zapytają się później, jak tam było?
No właśnie. Więc chłopaki, nie rozumiecie mnie, ale dobra robota. Także kochani, szybki disclaimer, co się tutaj stało, bo nie wiem, gdzie są te pliki, które nagrałam wyjaśniające, co się tak właściwie dzieje. Jak właśnie szłyśmy sobie z moją Julą, ja to w ogóle dogrywam już o wiele później, jak montuję ten vlog.
Ale jak szłyśmy sobie z Julą takim deptakiem, robiłyśmy sobie zdjęcia, to właśnie takich trzech chłopaków w naszym wieku przeszło wokoło nas, no i oni szli przed nami. W ogóle dosłownie Julka ma ich zdjęcia, bo Julka robiła zdjęcia widoku, a oni akurat szli przed nami, więc są ich zdjęcia od tyłu. No i właśnie oni później nas zaczepili, czy zrobimy im zdjęcie. No to ja powiedziałam, dobra, zrobiłam im zdjęcie, no i oni, że skąd jesteśmy? My powiedziałyśmy, że Polska, coś tam ten. I skąd wy jesteście? Okazało się, że oni byli stamtąd i to z ich strony była taka smooth zaczepka, ale wyszło im to. No i właśnie tam zobaczyli, że mam statyw, akurat wtedy miałam statyw, wzięli ode mnie TikToka. No i jakby tyle, polecili nam jakąś restaurację, my poszliśmy do tej restauracji, no śmiesznie było. Ogólnie to była bardzo dziwna, śmieszna interakcja. Ja z Julką stałam, głównie to ja rozmawiałam, gdzie ja raczej nie jestem tą osobą, która rozmawia i tych trzech chłopaków jakby spoko. No i wzięli tego TikToka, poszliśmy do restauracji, wróciliśmy wieczorem do domu, Julka już zasnęła. No i ja wchodzę w prośby, a tam dwóch z trzech napisało do mnie wiadomości, czy chcę teraz wyjść na drinka. Ja <laughs> mówię, że nie, ja idę spać. No i tam z jednym trochę popisałam, z Andrea, on tak się nazywał, ja trochę z nim popisałam, no i on bardzo chciał się spotkać. Ja byłam taka, słuchajcie, tutaj też disclaimer drugi, wyjaśnienie. Ja nigdy nie byłam na randce, chociaż później we vlogu na Rzymie zobaczycie, że trochę byłam, ale nie traktuję tego jako randkę. W ogóle nie zadaję się z chłopakami, w sensie nie mam takiego drygu, nie czuję się, w sensie już teraz trochę inaczej, ale nigdy nie czułam się na tyle komfortowo, nie miałam żadnego męskiej płci przyjaciela, chyba że to był gej, więc to było takie wyjście ze strefy komfortu, że ja się na spotkanie zgodziłam. Stwierdziłam, że jestem w innym kraju, dobra, wiecie, pójdziemy. No i on chyba chciał iść na randkę, ale nie, ja nie chciałam, przede wszystkim nie chciałam iść na randkę, a po drugie chciałam z Julką spędzić ten czas, no więc we dwie poszłyśmy na spotkanie. Tam z nim jeszcze poszedł ten drugi kolega, a drugiego tego kolegę zghostowałam, bo myślałam, że ten Andrea jest przystojniejszy i fajniejszy, więc ja z nim popiszę, a tego drugiego zghostowałam, dosłownie tylko odczytałam. Okazało się, że ten drugi, Roberto, był <laughs> fajniejszy. Ale anyway, chodziliśmy później po prostu i rozmawialiśmy sobie, no tak spędziliśmy cały wieczór i było fajnie, no było widać, że ten Andrea, wiecie, on chciał czegoś więcej, ale hell no, jakby nie szukam czegoś na jeden raz, to jest po pierwsze, po drugie, ja nie wiem, ja wtedy byłam w jakiejś po prostu, weszłam w jakieś buty Angeliny Jolie, ja się tak czułam. Wiecie, to też jest inaczej, kiedy ktoś wam się nie podoba, a wy się podobacie temu komuś. O wiele łatwiejsza jest ta rozmowa i tak wiecie, trochę to podbija, no wiadomo, ego, pewność siebie i tak dalej. No więc tak wyglądał tutaj wieczór, więc o czymkolwiek opowiadam w tym vlogu, o tych chłopakach, to jest właśnie to, co Wam teraz skróciłam, bo wcześniej nie wiem, co się stało szczerze z tymi plikami. A propos końca tego spotkania, oni właśnie, my się przytuliłyśmy i oni tak stali tak niezręcznie, no bo co ja, jakby wiecie, tak się u nas wita, tak się żegna. I to też było takie, wiecie, ja nie chcę kontaktu fizycznego z kimś, kogo nie znam. I właśnie ten Andrea, że co my robimy? No i my mówimy, że się żegnamy. I on, że a, no to jak przytuliłyście nas, to musicie nas pocałować. Ja się tak patrzę i my poszłyśmy, oni też nie zrozumieją, a po prostu mówią, że tak czekają na tego vloga z Bari, ale na szczęście nie zrozumieją tutaj nic.
Ale burrata naprawdę smaczna.
Mamma mia, super, super professional ladies, eh?
Wow. <laughs> I'm sorry.
Where are you from, Poland?
Yeah, of course. Yeah.
Ah, very good. Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękujemy.
Bardzo piękna.
A dziękujemy.
Dziękujemy.
Widzicie, ludzie lubią do nas mówić, z nami rozmawiać. No.
Bo jak widzą kamery, to od razu czują takie po prostu, że wiesz, oni też chcą być częścią po prostu.
Że tak. Próbujemy wrócić do domu, ale jest różnie.
Nie jest kolorowo.
A ja będę ci to mówił, dopóki mi się nie znudzisz.
Te dzieci jeszcze nie śpią,
Patrzcie, jaka impra.
a my już po prostu dead.
Tak. Tak, ale oni, wiecie, dopiero zaczynają życie.
A oni kręcą imprezę.
No dzień dobry.
Jest super.
Kochani, witamy Was w dniu drugim. Dzisiaj tak na różowo. Ogólnie ogarnęłyśmy się. Wstałam trochę z takim katarem, coś się dzieje mi z gardłem, nie wiem czemu, ale idziemy do sklepu po nasze śniadanie. Jest 10 chyba 30. A idziemy po śniadanko i obejrzymy sobie The Summer. Dzisiaj ogólnie plan jest na Bari, nie idziemy nigdzie indziej, tylko zostajemy tutaj, więc chodźcie z nami po prostu do sklepu. Weźmiemy o takie.
No to sweet.
Jesteśmy na poszukiwaniu jogurtu.
Ale patrz, jak wszyscy tacy uśmiechnięci, jak my idziemy w ogóle.
Tak, tak, wszystkim się podobają chyba nasze outfity, bo wszyscy się cieszą, oglądają.
Tak, podobają się. Pan do nas. Buongiorno, buongiorno.
Kupy succeeded. Mamy jedzonko na śniadanie, jesteśmy głodne. Jestem mega ciekawa tego odcinka, bo jeszcze dzisiaj konto The Summer wypuściło taki post, coś tam The Summer we all started acting normal online, czy coś takiego. Więc ciekawa jestem, bo jest dużo hejtu. Kochani, szybki haul zakupowy, dosłownie nasze śniadanie plus dwa opakowania ciastek. Tu są borówki, takie większe opakowanie. Dwa opakowania ciastek, ja jak byłam w Sorrento w 2023, jadłam te ciastka na plaży, tak mi się dobrze kojarzą i są przepyszne. I to jest moja polecajka. Jeszcze Julka dała taką polecajkę, więc ja takich nigdy nie jadłam, więc sobie przetestujemy.
Pyszne.
Dalej mamy cztery takie greckie. Dalej mamy cztery greckie jogurty waniliowe. Co ma? A, przedostatni co mamy? Granola. Julcia taką wybrała, ale wiecie co? Nie było za dużego wyboru. W ogóle były może ze 3-4 granole na krzyż.
No.
Tak, no i ostatni właśnie tutaj mamy taki zero grassi, cokolwiek to jest grassi.
Czwarta minuta. Konrad slay na maksa. Wow. Po prostu my tutaj krzyczymy, piszczymy.
I my tylko...
Tak. Abeli? Ale slay Konrad.
Nie.
Nie! Kochani, to jest tak piękne, urodziwe miejsce. Ja w ogóle z YouTube'em nie mówiłam, bo nagrałam moje odczucia odnośnie odcinka na TikToka. Ale słuchajcie, no odcinek był przepiękny i patrzcie, jakie przepiękne widoki. Kochani, jakiś pan przed chwilą padł przed nami dosłownie on his knees.
Na kolano.
Zobaczcie, spotkałam moją widzkę. Jak masz na imię?
Amelka.
Dobra, jestem z Amelką, jesteśmy na Bari, w ogóle insane, bo w Polsce mieszkasz na co dzień.
We Wrocławiu.
No i widzimy się na Bari. Angry, nice, pretty bitches, bo okazało się, że nagrywałyśmy pod Police Office, ale jakby to w ogóle nie wygląda. Słuchajcie, to jest taki budynek. I nie nagrywałyśmy tego budynku, tylko nagrywałyśmy siebie. Przyszła policja.
Po prostu był telefon położony jakby, wiecie, na budynku tego, jakby w oknie jakby, ale no nie w oknie, Boże, w parapecie, no ale jakby nic nie było widać, dosłownie nic.
Tak. Tak, no tak. Tak.
My nagrywałyśmy siebie, jakby dosłownie.
I na początku przyszedł pan i powiedział coś tam surgery, surgery i my jakby...
I nie wiem, na początku pomyślałam, że może to jest po prostu, nie wiem, jakiś przychodnia czy coś.
Tak, coś takiego. Bo on nice, nice, jakby... I to raz, a dwa, dwóch police office i zaczęli na nas wrzeszczeć, machać rękoma, obok przychodzili ludzie i zaczęli krzyczeć coś tam, że TikTok, bla, bla, bla.
Po włosku oczywiście.
Jakby... No zdenerwowało nas to, plus jeszcze idą ludzie obok i centralnie jest taka grupa ludzi i tam była też młodsza dziewczyna taka w naszym wieku i ci wszyscy ludzie tak się, wiecie...
Beautiful.
Thank you. I jak to? I oni się idą i na nas patrzą i ja do nich krzyknęłam, jesteśmy atrakcją, prawda? No wiecie, po angielsku, ale wydaje mi się, że nawet oni tego nie zrozumieli.
Nie wiem. Denerwują mnie takie sytuacje, bo jakby co mamy, w sensie w ogóle nie było widać. Nie, no i dobra, może nie można, w sensie ja zdaję sobie sprawę, że na przykład może nie wypada robić takich rzeczy, że jakby wiecie, no to jest jakiś tam budynek publiczny, coś takiego, ale nie zauważyłyśmy, wystarczyło powiedzieć grzecznie, my nie robiłyśmy temu budynkowi żadnych zdjęć, nic, no po prostu nic, no to jakby widzą, że turystki, no to zaczynają do nas drzeć mordę po włosku.
Nie jest oznaczony jakoś. No. No.
I co ja mam im odpowiedzieć?
No.
Jak ja nie wiem, co wy krzyczycie do nas.
Ktoś przy nas pali papierosa i bardzo czuć. A ja mam Kinder Bueno i fragole, truskawkę, a Jula? Dobra? O, a finally mamy jakiekolwiek pamiątki. Ja na Instagramie ogłosiłam taki konkurs, że pierwsze trzy osoby, które zgadną, gdzie lecę, to że właśnie wyślę im pocztówki, ale nigdzie nie było w ogóle pamiątek. Ja już mówię, Boże, co ja zrobię, ale są, więc that's okay. O, słodka pani.
Patrzcie, jak to fajnie wygląda. Zakupy cały czas, bo wreszcie widujemy, oj, już ci mówię, tam jest kolejny sklep z pamiątkami. O, jaka szkoda. Możemy tylko zobaczyć pocztówki.
Tak, możemy zobaczyć.
Za każdym razem tylko pocztówki. Ale dobra, wzięłam, słuchajcie, dwie koszulki. Mamy matchy z Julcią. Wzięłam też magnes. Magnesów to już kupiłam z 5. A dobra, to tak sobie zerkniemy. O. Jako przystawkę dostałyśmy tutaj, jakby wiecie, nic nie zamawiałyśmy. Bruszkettę, oliwki, nie lubimy oliwek. Julka wzięła aperolka, ja wzięłam Colę Zero. Mamy takie krakersy i mam carbonarę, więc mam nadzieję, że będzie pyszna. Zobaczymy. Się boję tej carbonary, słuchajcie. Dobra, cofam, dobry wybór. Poddaję się. Ja już nie daję rady, serio, wcisnęłam na siłę. Nie mogę, już nie mogę. A jeszcze zostało pół. I ta bruszketta. Ale naprawdę już nic do siebie nie wcisnę. Julia, jak oceniasz?
Mega dobre. Ale już chyba odlot.
No, trochę mi się spać chce. Widzowie, zmiana lokalizacji. Z jedzenia przyszliśmy na kolejne jedzenie. Znaczy, tym razem jest to picie. Ja mam ten mango dragon fruit in venti size. W ogóle było zamieszanie. Pani mi naliczyła trochę więcej. Ja wzięłam to. Julka waniliowe latte. Jej. Oto jest pomysł Julki na story. Czy wy uważacie też, że to jest piękny pomysł? Ona, zobaczcie, jaka dumna się chichra z boku. Zobaczcie, nowy, nowy outfit. Tak, teraz robimy story i to było tak, że w ogóle Julka wylała pół kawy na... Julka wylała, nie, teraz Julka wylała pół kawy na łóżko. Potem ja się położyłam robić story. Mam w ogóle, patrzcie, jaka bluzka Italia. Też był fail, bo kupiłam bluzkę I Love Bari i kupiłyśmy bluzki na 12-14 lat, bo pani Tak, pani powiedziała, że będą świetne.
Bez mierzenia.
No i my uwierzyłyśmy. I ona, wiecie, miała takie rękawki, takie patyk. A ten chłopak w ogóle znowu napisał do mnie. Kochani, but zmieniony, to i chód zmieniony i chodzimy dwa razy szybciej. Idziemy na to koło, które wam na pewno już tutaj pokazywałam. Idziemy sobie, mamy nadzieję, że będzie otwarte. Bo my żeśmy się zależały, zagadały, instastory robiły. No i mamy nadzieję, że będzie. Jak nie, to trochę sad i po prostu robimy walk of shame. Kochani, fail na failu. O, bo słuchajcie, o dobra, nagrywa się, nagrywa. Ja do was mówię, nagrywam, a ja nie przekręciłam kamery. Ja idę, nagrywam przednią kamerką. O, patrzcie, strażnik mówi stop. Nagrywam tam, o, a ja sobie gadam. Instastory zrobione, dwa posty wstawione. Jul musi wstawić posta.
Miałam sobie wesela. No comment.
No.
No comment.
Ale też teraz mi się dopiero przypomniało. Julka, fit check. Show us the fit. Wow.
Nowe kolczyki.
Wow, gdzie kupione?
Na Bari. Znaczy, Boże, w Bari chyba.
Wow.
To nie wyspa.
Też mówię na...
Bari.
Yes, yes. Iwa poszła. And this is my outfit of the day.
For Italian boys.
Spódniczka, we have biała spódniczka, taka bluzka, miałam w niej nie iść, ale w sumie później tak przymierzałam i było spoko. That's okay. And we have klapkas, also torebka.
Ja się boję, uciekamy.
Ja też idziemy.
A on takiego do mnie. I tam tak może być od tyłu, a ja stoję i go nagrywam.
Buty zdjęte to i tempo szybsze, bo tak to się czołgamy dosłownie, a tak to szybciutko pam pam. Jedziemy w górę. Ja mam trochę lęk wysokości, wiecie? I tak nie czuję, że ta budowla jest stabilna. Ale that's okay. That's okay.
Czy jeszcze jedno?
O, już schodzimy na dół. Patrzcie, jaka Lilikon jest piękna.
Mi dała taka.
Kochani, Andrea miał się z nami spotkać. W sensie sam napisał o spotkanie, gdzie chce, bo on wyjeżdża do pracy na tydzień. Ale jesteśmy w poszukiwaniu lodu, czegoś takiego. I były takie mega słynne lody raz, jak przechodziłyśmy na tym placu. I nigdzie nie możemy teraz tych lodów znaleźć, a one dosłownie były no gdzieś tutaj. Bardzo randomowe wybranie lodów, bo ponieważ nie wiedziałyśmy, co się trochę dzieje. Tak jak kot...
Poczekaj, daj mi jeszcze tego.
O, czekaj. Czekajcie, jak kot z pęcherzem chodziłyśmy po tym całym miejscu.
Czekaj, a mogę zrobić z lampą? Czy to będzie too much?
Możesz, możesz. I mega ładny hot kelner. Taki <laughs> trochę vibe 365 dni, ale nie to, co myślicie, tylko taki vibe.
O, spoko. Spoko, spoko.
Patrzcie, jakie... O! <laughs> Patrzcie, jaką Julka walnęła fotę. Ej, i wiecie co? Andrea, ten gościu, on przyjeżdża do nas, ale właśnie spytałyśmy się, czy sam, czy z friends i on wyświetlił i nie odpisał.
No chyba już nie.
I jakby, nie wiem, bo... Nie wiem.
No w sensie normalne pytanie, Imo.
Aha.
Boże, nie mogę mówić Imo, bo podobno to jest cringe'owe. Ja mam jakieś takie chyba owoce leśne.
Uuu. Ja właśnie marakuję i jest okej, ale jest mega kwaśna. A that's all alright.
Moje dobre, słodziutkie.
Się update sytuacji. Czekamy, my się w ogóle trzęsiemy.
Zabijcie mnie. Zabijcie mnie.
On do mnie, czy I am coming alone?
Co ja tu robię?
Like, what the fuck? I przed chwilą dostałam jeszcze Instagrama jakiegoś faceta ze środka i pani właśnie kelnerka przyszła i powiedziała, że some my friend is deeply in love with you. I próbowałam wyszukać tego Instagrama, ale nie znam jakby tej nazwy. A dlaczego próbuję wyszukać tego Instagrama? Bo w środku jest mega hot kelner. Taki Julka is more than happy. Ogólnie serio się stresuję.
Ja już powinnam spać.
Ale co to jest za sytuacja w ogóle?
Nie tak. Ja cię zabiję zaraz.
No muszę dać update. Dobra, słuchajcie, jest 1:00 w nocy. Wracamy do domu. Już jest doszedł kolega i było już lepiej z kolegą. Było mniej niezręcznie. Ale wiesz co, pomimo tego, że było niezręcznie, to dla mnie nie było niezręcznie tak, że mnie aż skręcało i ja nie mogłam. Tylko ja takim...
Na koniec?
No na koniec to tak, bo oni do nas, że if you hug me, you have to kiss me. Pff, fuck no. Także to tyle, kochani, z tej części vloga. Będzie też druga część vloga, tam będą 4 dni. Tutaj mamy tak naprawdę 2 dni, więc to jest ta mniejsza część vloga. Bardzo, kochani, dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. A propos, zapraszam na TikToka, bo nagrywam właśnie haul. W sensie to będzie zupełnie inny timing, ale myślę, że znajdziecie, bo jestem tak ubrana i mam fryzurkę. Buziaki.